Marta Chojnoska na drugiej edycji Virtuos Challenge dwa, na, na, na drugiej edycji Virtuos Challenge. <laughs> Oczywiście byłaś tutaj e, między innymi, żeby pomóc e, swojemu koledze klubowe, klubowemu, tak? Dawid Mir...
To moja koleżanka, gwiazda K S W.
<laughs> No właśnie, zaraz do tego przejdziemy w, w takim razie, ale zacznijmy właśnie od e, pojedynku wieczoru Dawid Mirkowski, Robert Krasoń. Bardzo dobry pojedynek, bardzo zażarty. Co twoim zdaniem nie zagrało w takim razie na korzyść Dawida?
E, Na pewno za mało low kicków. E, mm, nie wiem, nie wiem. No, ja znam Dawida, bo często jeżdżę właśnie do Garudy na sparingi. I tak, nie klubowy, ponieważ ja jestem z Łodzi, on w Warszawie, jeżdżę dość często na sparingi i obserwowałam go.
No, przepraszam, nie klubowy kolega.
E, bardzo, bardzo fajny zawodnik i no dzisiaj coś nie poszło, naprawdę nie poszło, bo zawsze patrzę i mówię, kurde, tak ułożony, tak pięknie, wszystko robi technicznie, tak mądrze. E, a tutaj no zabrakło czegoś, zabrakło czegoś, no nie mam pojęcia. Ja też nie, nie ćwiczę tak z nim na co dzień, żeby wiedzieć, co, co się stało, ale mówię, no nie był dzisiaj sobą.
A propos właśnie nie bycia sobą, no to jak oglądałem twój pojedynek, to właśnie byłem taki, czułem taki niedosyt, bo generalnie nie byłaś w stanie się kompletnie otworzyć i, i no nie było takich ciosów właśnie, które potencjalnie mogłyby zagrozić rywalce, a przynajmniej no nie było, po prostu ich nie było i dlaczego?
No nie było, nie było. Ja też to wzięłam tę walkę z doskoku, praktycznie nie trenując e, i no na pewno e, dużo sił mnie kosztowała pierwsza runda, gdzie tam chciałam uderzyć backfista i Karolina weszła mi w nogi. E, no po tym też czułam, że napuchły mi nogi, napuchły mi ręce. W drugiej rundzie już troszeczkę było lepiej, a w trzeciej już się czułam wtedy e, komfortowo.
W takim razie powiedz ten powrót, yy, nie wiem, co, zadecydowa- co zdecydowałaś, bo chciałaś wrócić, wróciłaś troszeczkę inaczej niż, niż to było planowane, niemniej właśnie co planujesz dalej?
E, mam nadzieję, że będzie dana mi szansa jeszcze bić się na K S W. E, I co dalej? No, pracować, pracować i mam nadzieję, że będzie dobrze. No.
Oby, w takim razie bardzo dziękuję za szybki wywiad. Miłej reszty wieczoru.
Dziękuję.